Żeby nauczyć się języka obcego, wcale nie trzeba mieć specjalnie wysokiej inteligencji ani super dobrej pamięci. No właśnie, co trzeba? Zaraz powiem. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Witam Was w kolejnym odcinku, w którym chcę Wam powiedzieć o tym, kto może nauczyć się języka i co jest do tego tak naprawdę potrzebne. Jak już mówiłam, inteligencja niespecjalnie ma na to wpływ. To znaczy, to jest prawda, że osoby bardzo inteligentne mają bogatszy zasób słów i wypowiadają się bardziej kwieciście, ale to tak naprawdę nie jest dlatego, że ten ich język jest bardziej rozwinięty, tylko odwrotnie, ich przemyślenia są bogatsze, w związku z tym potrzebują więcej słów, czyli to ich bogatsze przemyślenia i bogatsze doświadczenia życiowe powodują, że tych słów używają więcej, a nie jest tak, że te słowa mają w głowie dlatego, że są inteligentni. Czyli tym razem to ich potrzeby wyrażania swoich myśli pociągają za sobą bogatsze słownictwo. Natomiast generalnie każda osoba, która jest w normie intelektualnej, a nawet trochę poniżej tej normy, spokojnie może nauczyć się każdego języka bez problemu. Jeśli chodzi o pamięć, no to to już jest klasyk. Wszystkim się wydaje, że trzeba wkuwać słówka i trzeba je zapamiętywać. Natomiast najwięksi specjaliści od najlepszych kursów językowych zawsze mówią, nie staraj się zapamiętywać słówek. Zresztą ja też to wszystkim mówię. Naprawdę nie starajcie się zapamiętać. Otwórzcie się na ten język i nie będziecie musieli nic zapamiętywać. Dlatego pamięć też nie jest czynnikiem. A co jest? Oprę się na tym, co mówi jeden z najsławniejszych poliglotów, Steve Kaufmann. On co prawda też wziął te trzy czynniki od kogoś, już nie pamiętam od kogo, ale to on je najbardziej rozpropagował. I to są trzy czynniki, pod którymi ja się całkowicie podpisuję. Pierwszy z nich to jest mindset. No tak. O tym już się oczywiście mówiło wszystko i wiem, że to już jest po prostu nudne, ale ja co roku dostaję nowych uczniów, z którymi rozmowa zaczyna się od tego. No bo mi ten angielski nie idzie. No bo do tego mojego pustego łba to naprawdę to nie wchodzi. Nie, ja to się nie nadaję, ja się nigdy tego nie nauczę. Słuchajcie, jeżeli będziecie z takim czymś zaczynać, no to gwarantuję, że się niczego nie nauczycie. A naprawdę takich ludzi są setki, tysiące, nie wiem, może miliony, którzy cały czas sobie tak powtarzają. Więc wprawdzie na temat mindsetu się już mówiło wszystko, to chyba jednak ciągle nie jest dosyć. I do tego tematu trzeba będzie wracać, wracać i wracać. Drugi czynnik to jest ilość ekspozycji na język. I tutaj mamy takie drobne nieporozumienia.
Bo czasami zdarza się tak, że ktoś myśli, że jego ekspozycja na język jest duża, a wcale tak nie jest. I tak na przykład taką ekspozycją, która nie do końca jest ekspozycją, jest praca z podręcznikiem i robienie ćwiczeń. Generalnie ćwiczenia gramatyczne. Wszystkie zdania, które są do poprawienia, do uzupełnienia i takie różne rzeczy, to nie jest do końca ekspozycja na język. Jeśli chodzi o czytanie, ekspozycją na język może być czytanie, ale pod warunkiem, że już bardzo dobrze wymawiacie i nie macie żadnej wątpliwości co do tego, jak te słowa się czyta. I to nie tylko te słowa, ale również całe zdania łącznie z intonacją. Czyli jeżeli czytacie tak dobrze i wymawiacie tak dobrze, że kiedy czytacie, to jest tak, jakbyście słyszeli to, co tam jest napisane, to tak, to jest ekspozycja. Natomiast na początku nauki języka, kiedy nie wiecie jeszcze, jak poprawnie wszystko wymawiać, nie wiecie, jak to dobrze brzmi, czytanie to nie jest ekspozycja na język tak naprawdę. A przynajmniej można uznać, że to jest ekspozycja szczątkowa. Ekspozycją nie jest też serial lecący w tle, jeśli w tym czasie myślicie sobie w głowie po polsku. Także seriale, słuchanie czegoś, nawet jeżeli coś robicie, jeżeli to coś to jest obieranie ziemniaków i wy w tym czasie jesteście pochłonięci treścią, to tak, to się liczy. Natomiast jeżeli gdzieś tam w tle ktoś sobie brzęczy, a wy w tym czasie myślicie o kompletnie czym innym i układacie sobie listę zakupów na jutro po polsku, to to nie jest ekspozycja na język i takiego słuchania nie można liczyć, mimo że wiele osób uważa, że to jest to bierne słuchanie i że to się też liczy. To nie, to absolutnie zapomnijcie. Czyli mówimy tu o ekspozycji na język takiej, kiedy przede wszystkim słyszymy, no chyba że już bardzo dobrze jesteśmy z wymowy, ale najlepiej, żebyśmy słyszeli. Możemy też widzieć i słyszeć naraz, ale bardzo jest ważne właśnie to, żeby to jednak trafiało w ucho, a nie tylko w oko. A po drugie, żebyśmy byli pochłonięci tą treścią. Czyli nie musicie myśleć o tym, jakich czasów tu użyli, jak zbudowali te zdania, natomiast, że tak powiem, co autor chciał powiedzieć, to to jest bardzo ważne. Jeżeli w tym czasie myślicie o czymś innym, to niestety ten czas ekspozycji nie jest do zaliczenia. No i został nam ostatni czynnik. Ostatni czynnik to jest umiejętność obserwacji. Czyli są osoby, które po prostu pewne rzeczy słyszą i są osoby, których pewne rzeczy nie słyszą. I czy to tak już musi być na zawsze? No nie, wcale nie. Zapewniam Was po tylu latach pracy, że to się naprawdę zmienia i poprawia w oczach, jeżeli tylko robimy odpowiednie ćwiczenia. Czyli wszystkie trzy czynniki zależą od Was, no bo mindset, no każdy może pracować nad swoim mindsetem i go zmienić. To są tylko myśli, jak mówiła Louise Hay, i możemy je zmienić. Po drugie, czas ekspozycji, no to decyzja należy do Was. Albo sobie włączycie serial, albo nie. I zapewniam Was, że ta trzecia umiejętność, czyli umiejętność obserwacji, czyli to takie ucho do języka, to jest coś, co jak najbardziej można sobie wyrobić i nawet wcale nie tak bardzo trudno.
Czyli zabrałam Wam złudzenia, że możecie się teraz tłumaczyć, że jesteście tępi i nie możecie się nauczyć kolejnego języka. Oczywiście nie musicie, bo możecie robić w tym czasie coś innego. Ale ten argument już niestety odpadł. Do zobaczenia w następnym odcinku.